Dzień trzeci przed nami. A co będziemy robić w dniu trzecim? Otóż na początku będziemy poznawać nowy interfejs, ponieważ właśnie teraz, między odcinkiem drugim a trzecim, twórcy zrobili update. To, co mogliście się dowiedzieć z przeglądu tygodnia, ale tak pokrótce wam powiem, że wyszedł San, San, San Pancho, tak. Malina, Malina Szprycha mają, robi ten Cell Shakedown. Wyszedł nowy update przedświąteczny, w którym wyszło San Pancho, to więzienie, do którego chciałem się dostać i którego, z którego w ogóle miała być, miała być ta seria, ta, ten sezon szósty. No i w związku z tym jest dużo nowych również usprawnień, nie tylko z nowym więzieniem. Przede wszystkim, zaraz wam pokażę. Przede wszystkim pierwsza różnica, jaką zauważyłem, to są te zakładki. Już nie ma napisów, tylko są teraz tutaj zakładeczki z ikonografią. To jest zmiana. W crafting menu znalazłem też małą zmianę, ale wydaje mi się, że tutaj na gorsze, ponieważ nie ma już młoteczka, fajnie było z tym młoteczkiem, z tym craft. Ale go już nie ma. Niestety. Pójdziemy sobie na razie wedle planu na śniadanie. Ponoć ma się coś zmienić w workoutach, że mają być jakieś przyrządy, które nie wymagają maszowania klawiszy, czyli wciskania tego Q, Q, Q jak szalony. Ponoć. Nie wiem, jak dokładnie z tym będzie. Sorry, kapsel, znowu cię wywaliłem. Chciałem ci znowu, kurde, tylko sprawdzić. O, kolejna rzecz właśnie to jest yes, no, maybe. Pamiętacie, może tutaj były z boku e, te przyciski, a teraz są rozwalone na całą szerokość. Jest ładniej, widać, co się zaznacza. Tylko dlaczego akurat czerwona obwódka? To trochę mi się gryzie, no ale nieważne. Eee, obić konia. <laughs> O, obić konia. No w sensie zbić mordę tego więźnia o imieniu konie, koniu. Więc tak, żeby się nikt tutaj przypadkiem nie zaczął doszukiwać jakichś dziwnych sformułowań. Ta, nic ciekawego nie masz w sklepie. O, się leją. Kasztan. Komp, komp shift. Okej, to kiedyś miałem do zrobienia w ogóle. Teraz mam co zrobić. Distraction at... Y? O kurde, dystrakcja podczas... Dla brzytwy. Tylko pytanie, czy to było śniadanie? I nagle się coś zesrało? Sprawdzimy? A, nie pamiętam. Nie. Uuu! Inna animacja trafienia do infirmary, no proszę. <laughs> No, trochę rzeczywiście zrobili zmian wizualnych twórcy. Wow, teraz będziemy naprawdę widzieć, widzieć, widzieć dużo zmian. Znaczy w porównaniu, jak ktoś teraz z was będzie oglądał ten sezon jako pierwszy, to jak kiedyś wróci do starych sezonów, to na pewno będzie widział pewne drobne, ale rzeczywiście znaczące różnice w interfejsie.
Jak widzicie, bardzo ładnie. To znaczy, że twórcy wreszcie zaczynają jakby już szlifować, um, interf- szlifować mechanikę. Znaczy, może nie mechanikę, chodzi mi bardziej o... Kurde. Chodzi mi o takie detale, tak? Czyli dopieszczać już, już swoją grę. Bo do tej pory widzieliśmy bardzo mało takich dopieszczeń. Najwięcej zmian było właśnie związanych głównie z tym, że mamy nowe więzienia i tak dalej, i tak dalej. Teraz proszę bardzo. Zmiany, zmiany, jeszcze raz zmiany! No dobrze. Ale to tyle słowem wstępu, jeśli chodzi o różnice. Natomiast ważną rzeczą jest, żeby teraz postarać się pomyśleć, co my chcemy tak naprawdę tu robić. Wiem, że chcę zacząć kopać dół. Chcę zacząć kopać dół. Tam u siebie w celi. Natomiast myślę również, czy nie zacząć kopać tutaj. Tylko pytanie, czy tu jakiś strażnik wchodzi. Jakbym zdobył klucz i zaczął kopać na zewnątrz, to byłbym już out. Tu tak naprawdę... No kurde, będę musiał kopać mnóstwo. Znaczy w sensie będę musiał kopać bardzo. Może tak. Bardzo długo, bardzo daleko. Kurde, wafel, nie zdążyłem zobaczyć, jaki masz quest. Toothbrush Shift. Spoko. O, tu zaczęło coś migać chyba. Mi się wydaje, to też jest coś nowego. Do tej pory nie widziałem, żeby tutaj ta ikonka migała, kiedy dostaję, dostaję nowy favor, czyli prośbę. To nazywam zawsze questy. Albo deale. Ach, jak zwał, tak zwał. Okej, czyli potrzebuję znaleźć Comb Shift, czyli Comb Shift, Toothbrush Shift i Watch for Kasztan. Dobra. Na początek jednak. O, patrzymy sklepiki. O, duct tape. Spoko. O, proszę, brzytwa pracuje w kuchni. Dobra, potrzebuję łyżeczek. Dużo łyżeczek. Teraz biorę wszystkie łyżki. Na szczęście już nie jest jedna. To tyle dobrze. Okej, tu się leją. Biorą seryję. Nie chcę na to patrzeć. Kto w ogóle się prał? Kapsel? I ktoś jeszcze. I marchewa, okej. Eee, wire. Wire'a nie mam. Co? No tak, zauważył, że kradnę. Skubaniec. Ale jaki szybki! O-o. A gdzie mam teraz uciekać? Damy radę? Ale unik! Uuu! Paduwa! Oj, wypad! Kalosz. Możemy się ścigać wokół tego. Może sobie dasz radę, spokój. O, no właśnie, tak myślałem. No, aż, aż wafel się z ciebie zaśmiał, kalosz. Siema, kabanos? Dobra, yy, ty, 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 idziemy kopać dalej. Aha, zanim, zanim zaczniemy kopać. No, już roll call. Spoko. Chciałem zebrać inventory full, no oczywiście. Zrzucamy wire. I idziemy po zasłonkę.
Tara, tara, tara. Dobra, zobaczmy, co tam z tymi dziadostwami. O! Pewnie. Łatwo zdobyć. Tak, rzeczywiście ikonka tu miga. No, dawać te roll calle, w sensie y, cell shakedowny, które, co, gdzie, jak, z kim i dlaczego. Malina and kasztan. Gites! Nie chcę nic od ciebie. Wafel? A od ciebie też nic nie chcę. Mam wrażenie, że goryl mnie obserwuje, jakby coś tam, kurza mać, próbował... Chodzi z jakimś ołówkiem i notesikiem, cholera wie co on robi. Dziennik prowadzi, czy co? Jakaś, kurde, mi się jakiś tu przekręt czuje. Koleś patrzy na mnie jakoś spode łba. Eee, next morning roll call. Dobra. Nie mogę więcej favorsów. Oh well. Dobra, zaczynamy kopać. I teraz już kopię tutaj. Olewam to miejsce, zaczynam kopać z tej strony. Trochę zmieniam swoje podejście. No i musimy, <clears throat> musimy jak najszybciej zdobyć pracę w woodshopie, ponieważ będę potrzebował dużo drewna. Mimo wszystko. Dużo drewna! I trzeba zacząć powoli zbierać również... Co? F? Znaczy F. To jest jakiś bug znowu, rozumiem, bo się zepsuła mi ta... Zepsuła mi się łyżka i napisał mi F. Chyba nie rozumiem. F jak... Wepfuła ci się ływewka? Czy nie wiem, F jak... Fajnie! F! Po prostu F. O! Nie, strażnik tam już próbował się tutaj dostać. Ale kopiemy dalej. <clears throat> Niestrudzeni jesteśmy w kopaniu. Pierwszy dołek chociażby mieć. Resztę będziemy musieli kopać w nocy. Niestety. F! Super. Dobra, kopiemy jeszcze, póki się da. Okej, wszystkie akurat łyżki pójdą. Wykopać ten cholerny dół. Okej, jestem już mega zmęczony. Tu jest dig dziewięćdziesiąt dwa procent, czyli prawie. O nie! No, czyli prawie wykopaliśmy ten dołek. Świetnie! Evening Meal. O, idealnie, idealnie. Dobra, schowam tę łyżkę. Oczywiście już nie mam miejsca w ekwipunku. Super! Będę musiał te rzeczy już zacząć jakoś chować. Znaczy tak, od razu. Bez większych ceregieli. Ach, chciałem mieć, wiecie co. Kontraband pouch, ale niestety nie mam inteligencji. Dobra. Szanić. Mam nadzieję, że nikt się nie będzie y, czepiał o tę małą dziurkę, bo jak się będzie czepiał, to będzie słabo. Nie mogę więcej favorsów. Dobra, bardzo chętnie zjem. Bardzo chętnie posiłek wezmę. Jest jakieś miejsce dla mnie. Miejsce dla mistrza. Dobra, regenerujemy życie.
Bardziej zmęczenie niż życie. Co wy tu knujecie, chłopaki? Ażcie mi swój sklepik. Nic tu nie masz. Koniu. Koniu! Nothing for sale? A, bo kasztan się zaznaczył. Uuu, no teraz kupuję. Zobaczymy, czy coś nowego. Ach, dated P O W outfit. Niestety nie. Okej, piorą se mordy. Uuu, trowel, dobre. Tylko że niestety w miejscu, gdzie trochę słabo. Dental floss. Wezmę. Wiem, że dental flossy. O Jezus Maria. Chłopie, weź wyluzuj. Dobra, masz, no już widziałeś mnie, tak? Lepiej ci? Uff, ta nowa animacja. So much fame. So much fun. W sumie chciałem powiedzieć niż fame. Dobra, wypadł mi tutaj z jakiegoś... No właśnie, tam się pieszcie. Tu cały czas jeszcze muszę kuje, kuje napierdzielać. Ciekawe, w których więzieniach jest mm, zrobione nowy styl workout albo nowe przyrządy do ćwiczeń. Coś tak wyczytałem, nie wiem, czy to rzeczywiście jest prawda. Może w innych więzieniach, albo na przykład jakbym zaczął od początku to więzienie, to bym miał... Nie wiem, może to tylko plotka. Jakaś. Tak, tylko zamiast siły powinienem ćwiczyć wiadomo co. Inteligencję. Inteligencję i kopanie. Inteligencję i kopanie, inteligencję i kopanie, więc zobaczmy, czy ja mogę sobie wziąć jeszcze jakąś łyżkę. Nie, chyba raz dziennie tylko chyba wymieniają te łyżki. No już jestem, potrzebuję w końcu tego miejsca tu. Żebyś trochę swój intelekt podnieść. No jestem tu. Zdążę jeszcze jakiś tu deal wziąć? A właśnie, jakie deale? Mam jakieś dużo do zbieraniem, nie? Komprzywy razy dwa. Brzytwa i kasztan, to przy tym, przy ostatnim roll callu zrobimy to. Mam nadzieję, że nie słyszycie tej ulewy, która leje u mnie za oknem. Kasztan pewnie leży, no tak. A pytam, bo dość głośno bije deszcz o parapet. I być może mi to zakłócać nagranie, ale mam nadzieję, że nie. Dobra. Koniec pierdzielenia, idziemy ćwiczyć mózg. Żeby móc sobie zrobić kontraband po uch! No ale w ogóle pooglądać kotki. A co ten kotek robi z tym drugim kotkiem? Chyba złe strony otworzyłem. Jeszcze mam nić dentystyczną. Supeł łazi. I nie wiem, czego szuka. Szczęścia. Paciorek się przeszedł. O! Wydra i kalosz chodzą razem. Haha! Śmietana za nimi. Śmietana ich pilnuje. Cudownie. Ile potrzebuję tego intelektu?
Strzelam, że pięćdziesiąt. Więc dobijemy do pięćdziesiątki. Czy tam lekko ponad. Zrobimy sobie contraband pouch, czyli contraband pouch. I spoko. Dobra, czuję, że się lekko zmęczyłem tym czytaniem. A jeszcze jeden kotek. Dobra. Jeszcze zaliczymy po drodze prysznic. Taki szybki dosłownie. Tu, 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 tu. Trochę słabo będzie z kopaniem. Kurde, nawet nie wiem, czy, czy w nocy kopanie się opłaca faktycznie, bo oni mogą chodzić, zdejmować te zasłonki. A wtedy zobaczą, że jest jakaś dziura tutaj, jak zdejmą. Więc cholera wie, kiedy jest dobry moment na, na to. Okej, dobra, na początek contraband pouch. Super. Teraz będę mógł już szmuglować przedmioty. Dentala mogę też wrzucić. Okej, chcę teraz łyżkę z powrotem i kopać dalej. Kopaj dziurę. Świetnie. Teraz muszę spuścić komuś w kiblu. <laughs> Dirt. Na przykład wafelowi. O, Flash też ma inną ikonę. No tak, pozmieniali trochę przyciski. Dobra. Kurz, czyli ten, ziemia została spuszczona w kiblu. Tu mamy pierwsze wyjście, to może uda mi się jakąś pierwszą rzecz ważną, na przykład contraband pouch, schować tu już. O właśnie. Pierwszy nielegal już jest schowany. Evening roll call. Dobra, miałem zrobić kompsiwy. Fuck. I to dwa. Dobra, biorę jeden. I... O, kompsiw! Jak pięknie. No cudownie. Okej. O, bo nie zdążę zobaczyć, kto ma cell... Okej, cell shakedown. I kto ma? Kapsel i szprycha. Świetnie, siara jest bezpieczny. Komu muszę dać siwy? Brzytwa i kasztan. Brzytwa i kasztan. Kasztan, siema! Słuchaj, ty masz tam, wiesz, nikomu nie mów. Prawda? Nikomu nie mów. Brzytwa... Co? I kto jeszcze był? I brzytwa, no właśnie, brzytwa. Gdzie ty jesteś? Tu jesteś. Brzydki jak brzytwa. Tylko tak mi się wydaje, że tu interlinia trochę słaba. Te dwa napisy na siebie nachodzą teraz. Okej! Deal! Wykonany. I'm the local tube of toothpaste? W sensie... Pasta? Dla kasztana? Stary! Znajdę ci to w szafce kapsla. Kasztan, słuchaj, najszybszy deal roku. Masz! Nie wiem, co będziesz robił z tą pastą, mam nadzieję, że użyjesz ją do e, bardziej konkretnych rzeczy, jak na przykład, nie wiem, mycie zębów albo coś, a nie jakieś, nie wiem, zalepianie ścian czy dziur. Czy co ty tam z tą pastą robisz, chociaż chyba nie chcę wiedzieć. Dobra, po co mi jakaś zepsuta łyżka, która ma parę procent?
Okej, zdążyłem do wyra. Teraz nie mogę tego... Mam nadzieję, że mogę iść do, do łóżka. O kurde, nie mogę iść do łóżka, kiedy mam tu dziurę? Ej, serio? No, mogę. Not yet, dobra. Zejść też już mogę, okej, dobra. To, bo to widziałem, że w, w, akurat w tych fixach, czyli w naprawach, w naprawach błędów w grze, widziałem, że naprawili to, że można schodzić. Można schodzić teraz idealnie na desk. Jeszcze ciekawa rzecz jest taka, że nie widzę w ogóle tej wentylacji w tym więzieniu. Ani jednej wentylacji. Wszystko się dzieje na poziomie zero. To ciekawe. Ciekawe, kiedy będą wreszcie jakieś schody w dół, może jakieś piwnice, coś. Nic takiego tutaj jeszcze nie widziałem. Może jakieś więzienie kiedyś będzie miało. W każdym razie czas iść spać.